Występują Mysz-Mysz oraz dzielna kotka MiMi w filmie Problem z warzywami. Mysz-Mysz w swojej siedzibie wpadła na genialny pomysł pokonania MiMi. Laser! Mysz-Mysz zgromadziła w jednym miejscu największe warzywa, jakie mogła znaleźć. Strzeliła w nie laserem powiększająco ożywiającym. Efekt był oszałamiający. Warzywa rozpoczęły swój marsz w stronę siedziby MiMi. Kiedy warzywa już miały zaatakować MiMi, ona zaatakowała je pierwsza. Mysz-Mysz dołączyła się do warzywnego ataku. Doszło do okrutnej walki. Dysz, hadysz, łabodo, a masz! Bum, bum, habadysz, a masz! Bum, bum, kop, kop, a masz, habadysz! Łup, łup, habadysz, a masz! Pokonana Mysz-Mysz wraca do swojej siedziby, gdzie planuje nowy atak na MiMi.